I raperzy, i piłkarze mają coraz głupsze fryzury, to na pewno, to jest punkt zazębiający się. Eee, I raperzy, i piłkarze się coraz gorzej ubierają, to jest kolejny punkt zazębiający się. Eee, I raperzy, i piłkarze coraz bardziej niewieścieją, to jest kolejny punkt styczny.
Kiedyś wyruszę w swoją podróż z Charonem, lecz do tej chwili poznam wszystko w świecie i spłonę. A dziś jemy obiad gdzieś przy trasie E siedem, gramy w piłkę na parkingu, gramy rap.
I zawsze z wielką nostalgią będę wspominał rap z dziewięćdziesiątego trzeciego niż rap z dwa tysiące piętnastego, mimo tego, że Kendrick jest dużo lepszym raperem od kogoś wtedy, albo to jest lepiej zrobiona muzyka, lepsza. Wiesz, to tak, tak jak się obejrzy czasami mecz w latach sześćdziesiątych, z lat sześćdziesiątych czy pięćdziesiątych, człowiek ma wrażenie, że ci ludzie grają na stojąco. No tak, tylko że jak Djibrilowi Cisse założyli buty z tamtych czasów i dali piłkę z tamtych czasów, to dwa razy nie umiał jej odbić. Więc no, wszystko należy do pewnych pokoleń. No, dla, dla mnie, ja jestem z pokolenia, w którym największą fascynacją był Diego Armando Maradona i, i czasy, w którym były dwa kanały telewizji polskiej i po każdym meczu pół podwórka było już na zewnątrz i w kapsle rozgrywało dogrywkę z tego meczu. W moich czasach zwolnienie całoroczne z W F u było powodem do ostracyzmu klasowego. Teraz zwolnienie całoroczne z W F u wywołuje sympatię, bo ktoś sobie dobrze coś zała- załatwił, nie?
Yo, jeśli żyłeś wtedy i widziałeś go w akcji, to Maradona nie Pele jest dla ciebie królem piłkarzy czasy, kiedy nie było kablówki w domach Mexico osiem sześć czarno-białego telewizora.
Futbol za moich czasów to był Stuart Pearce, który miał rozwaloną głowę. To był Terry Butcher, tak? To był, to był René Higuita, który bronił Skorpionem, to był Carlos Valderrama, który był szalony. To była zupełnie inna piłka nożna. Teraz wydaje mi się, że dla większo- większości pił-, pi-, pamiętam taki, niedawno czytałem artykuł o tym, że piłkarze mają wszyscy modne fryzury. No trudno, żeby było inaczej, jeśli ci goście traktują wyjście na mecz w piątkowy, czy sobotni, czy niedzielny wieczór jak, jak wyjście do telewizji, a nie jak wyjście na boisko sportowe. Widzisz, z jednej strony najbardziej mi się podoba fizyczna gra w piłkę, a z drugiej strony moimi ulubionymi piłkarzami byli gracze finezyjni i niewiarygodnie subtelni w tym, co grali, tak? Bo z młodych czasów moim ukochanym piłkarzem był Sokrates, później jednym z ukochanych był Chris Waddle, Anglik, który i, albo John Barnes, który, gdzie obaj nie byli fizyczni, tylko po prostu się pięknie kiwali, tak? Później David Ginola, Diego Maradona to był również mój idol. To, <laughs> każdy z nich był taki i raczej czym innym grał niż siłą, ale... Ale wiesz co, lubię, lubię, lubię męskość w sporcie. Nie lubię sportów, w którym... Dlatego też podoba mi się piłka ręczna. To jest sport, w którym nie da rady się chować przed walką. W piłce nożnej może piłka nożna w jakiś sposób dla mnie zlalusiowała.
Wiesz, wybieram bloki, cały ten syf, stołeczny sznyt, New Era sześć pięć, Nike, skoki, włosy w koki, pcha się baba w osiemnastce.
To, to mnie cieszy. To, że dzieciaki, to, że obok jakiegokolwiek orlika w wakacje nie przejdziesz, zawsze koszulkę B V B albo Bayernu zobaczysz.
Jeżeli, jeżeli wzorem dla dzieciaków jest piłkarz, o którym dywagujemy, czy przeniesie się do najlepszej drużyny świata, czy nie, za takiej ilości pieniędzy, no to w, w, kiedy ostatni raz w polskim futbolu była taka dyskusja? trzydzieści lat temu i ten pan był rudy z Bydgoszczy i nazywał się Zbigniew Boniek, tak?
W dobrej formie. Rozbieg jak się poruszać? Bigle. Mętny wzrok? Nie, nawet gdy los płata figle. Czerstwiaki pędzą zarabiać na złote fingle. Za wszelką cenę, a duszy nie umyjesz mydłem. Nie, wszystko gra, szkielet mam pancerny. Zmartwychwstałe miasto rodzi ludzi nieśmiertelnych.